A ja muszę manę, to się cofam.
Idę bota wybronić.
To ja idę po expa, to też kasę.
Co?
Ja idę po expa, a ty kasę możesz sobie.
Dobra.
Jaki deal.
Albo nie. Muszę ci pomóc.
Nie, nie musisz.
Muszę?
Patrz, nie, nie musisz. No odejdź!
Na pewno? Na pewno?
Na pewno.
<laughs> To sobie wezmę tych dwóch.
Tutaj mnie dwóch ciśnie.
Idę.
No to jeszcze te tutaj krpy wyrżnę i idę.
Trzech.
<laughs>
<laughs> Jakie masz runy? Masz jakieś?
No.
Nie, co ja odpaliłem?
Uważaj, uważajcie. Kurde, nie wiem czy... Z...
Widziałeś, co oni zrobili?
Ale mów, mów, że zginąłeś, bo ja nic nie widziałem. Nie widziałem, biegłem tam.
O, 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 pomocy.
Fokus na Renę.
Kto dostał? No, ten dostał tysiąc, ty. Co to jest? O, Xin. Nieładnie.
A żem faila zrobił. Zginę.
Ze mnie się biją.
No halo.
Kurde, no nie, ile Nocturnowi zostało? Chyba z dziesięć H P.
Home. No.
Dobra, Palar. Ja się cofam.
Chodź, Tibersi.
Dobra.
szesnaście, dziesięć.
Dobra, to już wiem. Pokombinuję. Dobra, dobra, to pokombinuję.
Nie, Ripple.
No, no na razie.
Mm, dobra.
No nie, zabili mnie.
Ojejku, smutne.
jedenaście dwa, no nie.
Dziad, nie?
No. Kurde.
No ale kradnie, widać to.
No jak się tripla robi na szóstym levelu, to tak jest.
To się kradnie?
To się kradnie.
Nie.
Co popadnie.
Co w rączki wpadnie.
Gdzie chcecie war... Gdzie chcecie warda? Tutaj. O, jest Akali.
Ten wściekły jaki poleciał za nią.
O, uważaj, Akalele.
Wziąłem.
Jakie ty masz sobie kluny?
Przebicie pancerza i, odnow i odnowienie.
I odnowienia pancerza?
I, i odnowienie czasu. Czyli cooldowny.
Odnowienie pancerza ma.
Gdzie te cholery?
Nie wiem, uważajcie tam.
Akali zniknęła.
To ja idę po Archangela. Albo nie. Albo pójdę, bo to... Trzech was tu jest.
Czterech ich jest tam, kurna. Pewnie Xin się, a nie, pięciu.
Patrzcie, robię... Robię kółeczko.
Brawo, śliczna sztuczka.
No, wypas.
No.
Param, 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 param.
Maza na bank z ulti czyha.
No pewnie, że tak.
Dobra, cofajcie, bo nas powoli gnębią.
Nie, tam. Przyszedł krokodyl, to teraz ich zabijemy.
Znaczy, nie... A, jest turet, jakby nie było, to można było się w nich bić.
A mocny ten turet? Ile ma?
To idę po Akali najpierw.
A.
Najpierw przystawka.
O, w mordę.
O, Danio, uważaj. Byczy heal.
O, uciekła Akali.
Alien, co ty robisz?
Nic, <laughs> to. Wkurzam ich.
No tak, zaraz się Malza zultuje.
O, dobra. Yy, trzeba ten, top, bota.
On mi nic nie zrobi.
Ja idę topa.
Ale reszta ci zrobi.
Bota, bot, bot jeden.
Dobra, idę.
Bot jeden, nie znam tego szyfru.
Jeden na bota.
Bo to tylko dla mądrych ludzi.
A, czyli nie ja jeden nie zrozumiałem.
Kroko krokodyl, idź na mida.
Dlaczego?
No bo tutaj nas cisną.
No zobacz, ile tam ich jest.
Zaraz. Biegnę.
Ej, dutę rzucił.
Akali.
Ej, mam ty, ładnie mi tą dotą zdjął.
Opa. Dobra, robimy wbite, panowie.
Kogo pierwszy mal? Czy...
Malza. Albo Nocturne.
Malza, Malza.
Dobra, dawaj!
Mhm.
No dobra, Shena.
Kuźwa, Shena.
Kurna!
Przerwałem mu. No nie, przeżył.
Shen. Co za Shen, kurcze.
Przeżyli wszyscy.
Malza już był
Chodźcie do mnie.
Oj.
mój.
Dobra.
Dobra, pchamy, oni się cofają
Tibersik, do boju.
Ja się muszę recallnąć.
wszyscy. Oni też muszą.
Ej, ale nie bijcie mi Tiber.
Walimy to.
Sio.
Sio.
Uważaj.
Jak oni ostrożnie grają, ty.
No i stracili właśnie ostrożnie turet.
No.
Dobra, cofamy. Ja nie mam życia.
Do.
Ostrożnie, już trzy turety stracili.
Pierwsze rankedy, wszyscy grają ostrożnie, żeby nie przegrać. A później to pewnie będzie już zwisało i pobie- powiewało.
Idę po smoka.
To jedź, ja sobie braty zrobię.
Dasz radę sam?
Mhm.
Ej, uu, a ja nie utrzymam tutaj trzech.
Idę.
Już idę, już idę do ciebie.
A turet padł.
Ja biegnę też na mida.
No ale jeszcze ich tu nie ma.
Teraz na midzie można teamfight zrobić, jak coś. Zresztą na każdej linii.
Dasz byku heala?
Mhm.
Dzięki.
Trzeba by powiedzieć file zloty.
Five zlotys.
Ja powiedział file zloty. File zloty.
Czekajcie, ja sobie zrobię. Zabiję jakieś wilki i kupię tego.
Czekajcie, to...
Ben Shiwela.
To jest blue.
Tak ustawiaj na środku, zawsze lepiej jak jest na środku.
Znaczy, żeby to było bliżej.
Leń.
Bezpieczniej.
Wyszedł leń.
Dobra. Idę po ten... A, nie mogę iść.
Możesz, ja jestem obok.
Ale nie, jest tutaj ich pięciu.
Jesteś obok.
O kurde.
Tak.
Chodźcie wszyscy.
Dawaj.
Sebek, wbijamy się.
Ty, dawaj Sebek.
Poczekajcie, zrobię reda.
O!
Skąd ja to
No, czekajcie, zrobię radę.
Widzisz, mówiłem, jak on, jak on biega w
znam? Skąd ja to znam?
No chodź tu.
dżungli. Nie, czekajcie, on jeszcze robi.
Dobra, no, już zrobiłem, więc biegnę.
Ciągnie go do tej dżungli. Oj, ciągnie. Silence mi dał. Długi jest ten silence.
Nie wiem, czy oni tam mnie też warda nie postawili.
Najwyżej zrobię w niego wbite.
No właśnie.
On i tak już się pozabijał.
Tam Akali czyha.
Czyha. Czuj, czuwaj.
Aż tu przy.
No już.
Kurde.
Rozproszyli się.
Chodźcie, stójcie, stójcie.
Idę im, idę im, idę im czerwonego zabrać.
Stójcie tu. Czekajcie, nie, nie, chodź do nas.
Dobra, dobra.
Sebek gdzie indziej.
No widzisz, tak jak ja robi, ty.
Sebek gdzie indziej.
A, Kali! <laughs>
<laughs>
Nie, Daniu, nie idź, nie idź. On se poradzi.
Ten jeszcze. Oni pewnie tutaj przyjdą za tobą.
Dobra, czekajcie, bo bota wybiję, bo tam sma dużo idzie.
A widzisz, jaki jest kurna? Taki jak ja.
<laughs> Dobrało się dwóch.
<laughs> Nie gadaj.
<laughs> O, pałka poszła.
Coś słyszałem.
Co to było?
Ale no, lepiej wybić zawczasu, niż właśnie tam pusznąć.
Ale siedzimy.
Siedzimy i czekamy.
Tańczymy.
Już idę do was.
Zaraz będę miał na kurewsko wielki miecz.
O, no dobra, to idę do was.
O fuck!
O! Dobra, ej. Ej, ej, ginę, ginę. No kurczę. Szenią jeszcze uratował.
Nie wiem, co się działo.
Teraz.
Zrobiłem tripla!
Teraz ty.
<laughs>
Dobra, idziemy po, po wieżę.
Chociaż ja to nie muszę tak za bardzo tego Ricola, mam sporo żyć. A też zabiłem kogoś. Bucha, ha, ha, ha.
No kurna.
Biega, dostaję od tego turetu.
I patrzcie topa.
Ja.
Ja idę, ja biegnę. Ja będę pierwszy.
Oj, Sebek, ty masz, jesteś wyfidowany już.
Ja będę, ja, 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 ja.
Następny się odezwał.
Ja, ja, ja.
sześć dwa.
Idę zarąbać kolejnego czerwonego.
Dobra, niech będzie.
Dobra, Alistar, niech pójdzie.
Ja idę po... Ja idę po B F Sworda. Umcy, umcy.
A jeszcze nie zabiliśmy, nie użyliśmy Fortify ani razu.
O, Infinity Edge mam.
To źle? Narzekasz?
Ale moglibyśmy użyć. Tak dla, wiesz.
No, żeby pokazać im, że mamy.
No.
No to było widać nasze spele na ekranie ładowania.
Mieliśmy farta, że ani...
Ale, ale wiesz.
Ale może zapomnieli.
No.
No to teraz przypomnieliście.
Co użyliście?
Przypomnieliście.
<laughs>
Nie.
To użyliście.
Wezmę niebieskiego, to będę mógł im oddać, jak zginę.
Kurde, okulary sobie wróciłem. Palcem.
Parararara. O, Akali.
O, Akali.
O, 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 o.
Walimy, walimy! A!
No to wchodź w nich, na co czekasz?
No ja, ja nie lubię pierwszy.
O!
Ups.
Tak! O, zabiłem.
No znowu nic nie zabiłem, Maza mnie zabił, kurcze!
<laughs>
Zabiję Hama. Dla...
Ale to widzieliście tego Xina?
Ja zabiję Hama!
To ja go wypchnąłem, on ledwo co żywy wrócił i się...
Zabiję, zabiję! Łap go, łap go, bo jeszcze flesza zrobi. Jest!
<laughs>
No i ty zabiłeś.
Yeah.
A ja, ja dokonałem potrójnego. Hehe.
Mm.
Haha, a ty podwójnego tylko. Haha.
No, surrender.
Wygraliśmy. <laughs>
Overfeeded.
Overfeed.
No. G G.
No nie było jakiejś rewelacji.
G G.
Bo ja byłem René.
Ze strony Sebka.
Możecie dodać coś od siebie, jak chcecie.
Ja byłem René. Poza rankingiem.
No, poza rankingiem.
Lubię placki. osiemdziesiąt siedem I P tylko.
Na Wałbrzych.
Dobra, dzięki, do zobaczenia w następnym meczu League of Legends.